Miniony w LoLu to nie tylko kwestia golda i expa. Umiejętne ich wykorzystanie pomoże ci na linii, a nieraz otworzy przeciwny inhibitor lub nexus. Ale po kolei. Pierwsza fala minionów wychodzi z Nexusa w pierwszej minucie piątej sekundzie, a każda kolejna powstaje co 30 sekund. Co trzecia fala minionów jest wzmocniona armatką, zwaną potocznie kanonem, który daje więcej złota, ale przyjmuje też więcej obrażeń. Co ciekawe, częstotliwość wychodzenia kanonów zwiększa się z czasem i po 15 minutach co druga fala płynie na linię razem z armatką, a po 25 minutach kanon minion znajduje się w każdej fali minionów. Zanim przejdziemy do bardziej zaawansowanych rzeczy, warto wspomnieć o całkowitych podstawach. Podstawową wartością stworów wychodzących z Nexusa jest to, że dobijając je dostajemy złoto i doświadczenie, a tym samym wzmacniamy naszą postać. Jeżeli masz problem z dobijaniem minionów, spróbuj się na tym skupić. Wiem, że brzmi to głupio, ale nie karć się za ginięcie w fazie linii, czy za jakiekolwiek inne błędy, które popełniasz. Przez kilka lub kilkanaście gier skup się tylko na last hitowaniu i oceniaj te gry, patrząc na nie przez pryzmat farmy, jaką wbiłeś. W ten sposób skupiasz się na uczeniu jednej umiejętności naraz, co jest wiele bardziej skuteczne niż uczenie się wszystkiego naraz. Motyw izolowania zdolności w celu szybszego się ich uczenia będzie się powtarzał w tej serii poradników, bo to najszybszy sposób na to, żeby nauczyć się lepiej grać. Jeżeli chcesz, to możesz nawet pograć trochę na boty, tylko tam opór jest tak niski, że twoim celem jest nie stracenie żadnego miniona do 10 minuty. Później, gdy wrócisz do prawdziwych gier, perfekcyjna farma nigdy nie powinna być twoim celem. Jeżeli sytuacja na nią pozwala, super, ale jeżeli za zgarnięcie zasięgowego miniona stracisz 200 zdrowia, to dokonujesz bardzo słabej transakcji. Oceniając swoją farmę w grze, zwykle powinieneś to robić w porównaniu do innych graczy z tej samej gry. Nie ma to znaczenia, że masz 300 minionów w 20 minucie, jeżeli wszyscy gracze mają tak samo wysoką farmę. Z drugiej strony, jeżeli masz w 10 minucie 50 creepów, a przeciwnik 20, to masz nad nim bardzo dużą przewagę. Przejdźmy do tematu manipulacji linią. Żeby ułatwić zrozumienie tego zagadnienia, załóżmy, że jesteś silniejszy od swojego przeciwnika i zawsze to ty dyktujesz stan linii. Zanim będziesz próbował manipulować linią, musisz zawsze wiedzieć, w jakim jest ona stanie. Zacznijmy od totalnych podstaw. Są dwa czynniki decydujące o tym, w którym kierunku pójdą miniony. Ich ilość i miejsce, gdzie się spotykają. Jedyne, co możesz zrobić, to wpłynąć na te dwa czynniki, to stąd wyrastają takie pojęcia jak freeze czy slow push. Na ilość minionów możesz wpłynąć, zabijając miniony przeciwnika, na miejsce ich spotkania tankując obrażenia od minionów przeciwnika. Im większa przewaga twoich stworów nad stworami przeciwnymi, tym bardziej linia będzie pchała się w stronę wrogiego Nexusu. Im bliżej fala znajduje się wrogiego Nexusu, tym bardziej będzie opierała się twoim minionom, ponieważ przeciwna fala będzie szybciej dostawała nowe posiłki. Jak zapewne zauważyłeś, działania te mają przeciwny do siebie skutek i dzięki nim możesz sterować linią tak, żeby pchała się w twoją stronę lub stronę przeciwnika.
Freezowanie, inaczej zamrażanie linii, to zatrzymanie fali stworów w konkretnym, mam nadzieję niekorzystnym dla twojego przeciwnika, miejscu. Zamrażając gdzieś linię, masz na celu postawienie przeciwnika w niekorzystnej sytuacji, gdzie jeżeli będzie chciał dostać złoto lub expa z minionów, musi ryzykować dostanie dużych obrażeń albo wystawia się na niekorzystną pozycję, z której może zostać łatwo zgankowany. Zazwyczaj miejscem tym będzie obszar jak najbliżej twojej wieży, ale poza jej zasięgiem, ponieważ ta pozycja utrudnia twojemu przeciwnikowi zadanie ci obrażeń, sprawia, że jest wystawiony na ganka, a także trzyma miniony przeciwnika poza zasięgiem twojej wieży. Jak możesz zacząć freezowanie linii? Pierwszym warunkiem jest to, że fala musi puszować się w twoją stronę. Poza tym atakuj miniony tylko po to, żeby je dobić i uważaj, żeby obijając przeciwnika nie trafić jego fali. Kiedy przeciwne stwory wybiją twoje miniony, musisz przytankować trochę obrażeń w danym miejscu, aż przyjdą kolejne fale minionów. W ten sposób możesz sterować miejscem, w którym zamrożona jest linia. Zwykle chcesz utrzymywać falę w takim stanie, żeby minionów przeciwnika było od 2 do 4 więcej niż twoich, dzięki czemu możesz dalej utrzymywać freeze. W gruncie rzeczy zamrażanie linii jest to stan, w którym miniony przeciwnika cały czas są silniejsze od twoich, a ty swoim ciałem zasłaniasz je, żeby nie weszły zbyt głęboko na twój teren i nie odbiły się od wieży. Jest kilka rzeczy, które powinieneś wiedzieć o freezowaniu. Powinieneś starać się nie doprowadzić do sytuacji, w której fala przeciwnika jest zbyt duża. Może się wtedy zdarzyć tak, że będziesz musiał przyjąć za dużo obrażeń, żeby zatrzymać ją w konkretnym miejscu, a jeżeli nie zatrzymasz ich, to rozbiją się o twoją wieżę, co zwykle sprawi, że fala odbije się w kierunku przeciwnika. Kolejną rzeczą jest, co zrobić, jeżeli to przeciwnik zamraża falę. Jest kilka rozwiązań. Jednym z nich jest próba zabicia wszystkich minionów przeciwnika. Sprawi to, że twoje miniony wejdą pod jego wieżę i następna fala albo spotka się na środku linii, albo zacznie puszować się w twoją stronę. Innym rozwiązaniem jest olanie linii i pójście na roamy, czyli pomaganie sąsiednim liniom. Jeżeli jednak to ci się nie uda, będziesz w naprawdę tragicznym położeniu, bo przeciwnik do tego czasu zbierze dużą przewagę złota i expa. Dlatego zwykle bezpieczniejszym rozwiązaniem jest próba rozbicia fali o wieżę przeciwnika. Jeżeli nie możesz sobie poradzić z tym sam, poproś o pomoc swojego dżunglera. Tak, nie jest to strata jego czasu. Jeżeli przeciwnik ustawia na ciebie perma-freeza, zupełnie akceptowalnym zagraniem jest to, żeby jungler przyszedł do ciebie tylko po to, żeby wepchnąć jedną falę pod wieżę. Poza tym, ponieważ do freezowania trzeba przyjąć trochę obrażeń, zwykle linie zamrażają lepiej postacie, które są wytrzymałe albo mają jakiś mechanizm przywracania sobie życia. Zadanie to jest też zdecydowanie łatwiejsze, jeżeli ty masz przewagę nad przeciwnikiem. Co zrobić, jeżeli twój freeze został przełamany i twoje miniony zaczęły maszerować w stronę przeciwnego Nexusa? Tutaj przechodzimy do kolejnego rodzaju manipulacji minionami, którym jest Slowpush. Slowpush osiągasz przez danie twojej fali minionów nieznacznie większej siły niż fali przeciwnej. Możesz to zrobić na przykład zabijając jednego zasięgowego miniona przeciwnika, ale samo dobijanie minionów, kiedy przeciwnika nie ma na linii, też prowadzi do powolnego puszowania linii, ponieważ dobijając przeciwnego stwora, który ma 50 zdrowia, zanim zabiją go twoje miniony, sprawia, że twoja fala jest silniejsza od przeciwnej. Zaletą slow pushowania jest to, że możesz w ten sposób zbudować naprawdę duże fale minionów, w których przeciwnik nie może z tobą walczyć. Miniony zadają dużo obrażeń i w trakcie mojej przygody z ligą nieraz udało mi się samemu zabić dwóch przeciwników, dlatego że przeciwny jungler próbował zgankować mnie w momencie, gdy trzy fale moich minionów maszerowały na wieżę przeciwnika.
Dzięki tak dużym falom możesz łatwiej puszować wieżę, dodatkowo jeżeli zamiast tego zdecydujesz się wrócić do bazy czy zejść z linii, przeciwnikowi dużo czasu zajmie zabicie wszystkich minionów z tak dużej fali, dzięki czemu nie jest on aktywny w innych rejonach mapy. W praktyce zwykle wygląda to tak, że do slow pushowania chcesz upewnić się, że obijasz falę przeciwnika tylko trochę mocniej niż on twoją. Jeżeli chcesz przejść do slow pushu z zamrażania linii, najłatwiej jest to zrobić, zabijając miniony magów przeciwnika, ponieważ zadają one więcej obrażeń od minionów walczących w zwarciu. Dzięki temu twoja fala w miarę zdrowa zacznie wesoło maszerować w stronę przeciwnika. Jakie są wady slow pushu? Ponieważ musisz pilnować swojej trzódki, nie zrobisz nic w innych rejonach mapy. Jeżeli musisz cofnąć się do bazy jak najszybciej, to zdecydowanie lepiej jest zabić wszystkie miniony szybko i wepchnąć falę mocno pod wieżę, zamiast próbować ją slow pushować. Poza tymi zagraniami zawsze powinieneś liczyć wszystkie swoje i przeciwne zabite miniony. Postacie grające na solo liniach dostają drugi level po 7 zabitych stworach, a botlane dostaje go po 9 minionach. To bardzo ważny moment w fazie linii i często możesz go wykorzystać, żeby zbudować sobie małą przewagę. Z drugiej strony, jeżeli będziesz nieostrożny, to przeciwnik wbije level przewagi i możesz przez to zginąć. Często możesz zaskoczyć przeciwnika, wbijając się w niego jeszcze zanim wbijesz level, a przy okazji dobijając miniona jakąś umiejętnością obszarową. W późniejszych etapach gry staraj się oszacować, kiedy przeciwnik wbije level. Grając na Zeda powinieneś bardzo uważać, jeżeli od jakiegoś czasu ma piąty level, ponieważ jeżeli w momencie, kiedy dostanie ulta, będziesz na złej pozycji, może cię od razu za to pokarać. Na koniec kilka porad. Obserwuj życie swoich minionów. Wiadomo, że możesz dobijać tylko te przeciwnika, ale to zdrowie twojej fali pozwoli ci przewidzieć zamiary wroga. W trakcie dobijania miniona jego postać będzie przez chwilę stała w miejscu, co możesz wykorzystać, żeby obić go autoatakiem czy trafić skillshotem, którym oczywiście dużo łatwiej jest trafić kogoś, kto jest na chwilę zatrzymany w miejscu. Jeżeli chcesz zacząć zamrażanie linii już od samego początku gry, to najpierw musisz sprawić, aby przeciwna fala zaczęła iść w twoją stronę. Jednak nie musisz polegać tutaj w 100% na tym, że przeciwnik jak dzikus będzie tłukł twoje miniony. Jeżeli chcesz sprowokować puszowanie się linii w twoją stronę, możesz przy pierwszej fali stankować trochę obrażeń od minionów przeciwnika pod jego wieżą, przez to miniony spotkają się bardziej po stronie przeciwnika, a kolejne fale zaczną naturalnie przepychać się pod twoją wieżę. Zastanawiasz się może, kiedy jest najlepszy moment, żeby wrócić się do bazy? Jeżeli planujesz recall, spróbuj spuszować falę minionów tak szybko jak to możliwe, a często pomimo powrotu do bazy nie stracisz żadnego miniona. Poza tym staraj się wracać albo przed falą z kanonem, albo zaraz po jej zabiciu. Jeżeli wrócisz przed falą z kanonem, utrudni to przeciwnikowi szybkie pozbycie się twoich minionów, przez to nie wepchnie fali pod wieżę i nie stracisz złota. Jeżeli zrekolujesz się po fali z kanonem, to najlepiej byłoby, jeżeli udałoby ci się ograniczyć obrażenia zadane twoim minionom. Dzięki temu twoje stworki razem z armatą wbiegną pod przeciwną wieżę i zatrzymają na jakiś czas przeciwnika, a możliwe, że ustawią ci też kolejne fale w korzystnej pozycji, czyli slow pushujące się w twoją stronę. Dzięki temu wracając nie stracisz za dużo doświadczenia ani złota.
I na koniec, jeżeli chcesz ćwiczyć zamrażanie linii i slow pushowanie, możesz to zrobić na Practice Toolu. Wystarczy, że postawisz swojego manekina między wieżami przeciwnika, tak żeby przytankował na chwilę obrażenia od przeciwnej fali. Potem usuń manekina i postaraj się jak najdłużej przytrzymać linię blisko swojej wieży. Zrobienie tego poradnika wymagało dużo pracy, mam nadzieję, że efekt jest zadowalający. Jeżeli chcecie mi pomóc w prowadzeniu serii, to docenię, jeżeli zostawicie na kanale subskrypcję z dzwonkiem, jako że sama subskrypcja nie ma na YouTubie dzisiaj zbyt dużego znaczenia. Dodatkowo wpadnij na mojego live'a, którego prowadzę regularnie, prawie codziennie od godziny 17. Chyba że akurat życie mi na to nie pozwala i albo nie ma live'a, albo jest w innych godzinach. Wystarczy, że wpiszesz w przeglądarce adres noxy.live lub użyjesz linku w opisie. Tam też zostaw polubienie i dzwonka, z góry dzięki. No i możesz jeszcze komuś udostępnić ten film. Miłego dnia życzę i powodzenia na Summoner's Rift, Noxianie. Wbijajcie ranking. Peace.